On jest temu winny, on jest temu winny. Hech, dwa tysiące dwudziesty i już z takim uśmieszkiem na twarzy wspominam trochę te czasy, kiedy karty były mi jakoś tak obce i za bardzo mnie nie ruszały, ponieważ w dwa tysiące dwudziestym karty są bardzo bliskie mojemu serduszku, po prostu mi się podobają. Więc moi fani, dziś no nie możemy zrobić nic innego, tak jak zapowiadałem wczoraj, a sprawdzimy sobie karty, które od dzisiaj, moi drodzy, są już w sprzedaży. Gdzie dostać takie karty? Wariantów jest kilka. Począwszy od numeru LEGO Ninjago właśnie, który również od dzisiaj macie w kioskach. Najnowszy numer dwanaście dziewięćdziesiąt dziewięć. Jeżeli nie oglądaliście, tu jest moja recenzja z dnia wczorajszego. Zapraszam was serdecznie. Dostaniecie tu nie tylko fajną zabawkę, ale właśnie i startowy pakiet kart, plus jedną kartę specjalną, którą dostaniecie tylko tutaj. Poza tym mamy kilka wariantów. Przede wszystkim, jeżeli chcecie się cieszyć dobrą zabawą, musicie nabyć za trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć taki oto zestaw startowy Prime Empire uh, Trading Card Game, moi drodzy. Co znajdziecie w środku? No na pewno nie trzydzieści cztery dziewięćdziesiąt dziewięć, bo tyle musicie zapłacić, ale wyjątkowa złota karta numer jeden, cyfrowy Lloyd. Dostaniecie ją tylko tutaj, to jest ważne, bo wiele takich kart dostaniecie tylko i wyłącznie w jednym miejscu. Saszetkę aż z pięcioma kartami, dodatkowo album kolekcjonerski, wielki plakat, zapewne to będzie w formie wielkiego plakatu z galerią wszystkich kart wraz z numerami i tak dalej, zasady gry oraz wskazówki, fantastyczna karta X X L, która jest tu zaprezentowana, jest to zakazany z Spinjitzu Jaya, dwie plansze do gry, to znaczy w gwoli ścisłości plansza jest jedna, ale jest obracana, ale do tego sobie również, moi drodzy, przejdziemy za jakiś czas. Ninjago Trading Card Game, moi drodzy, jest taki również hashtag. Fajnie, tu z tyłu okładeczka również się zmieni. Mi się w ogóle cała ta seria podoba nowa, żeby nie było, więc jak nigdy Ninjago się nie jarałem, podobnie jak zresztą kartami w ogóle, tak teraz się jaram, moi drodzy. Drugą możliwością jest nabycie tutaj takiego oto blisterka. W środku znajdziemy dwadzieścia pięć kart, czyli pięć yy, saszetek, tak? Plus jedną złotą kartę z limitowanej edycji. Cena takiego blisterka to dwadzieścia złotych. Mm, tu jest reklama zestawu startowego. Poza tym, moi drodzy, drugi pakiet za dwadzieścia złotych. Lepszy ciut niż ten, ponieważ również znajdziemy tu pięć saszet, ale zamiast złotej karty, tylko tutaj dorwiemy takie oto dwie. Dwie złote karty z limitowanej edycji. O nich troszkę zaraz. E, mówię o tych kartach, jeszcze sobie myślę napomknijmy, więc moi drodzy, po kolei. Otwórzmy sobie wszystkie rzeczy, e, tak jak pokazywałem je, czyli gazeta była wczoraj, więc automatycznie jej nie otwieramy, ale otwórzmy sobie zestaw startowy, zobaczmy, jak on się prezentuje w środku. Gabarytów jest dużych, także w kiosku nie macie szansy go przegapić swoimi oczętami.
W ogóle mam wrażenie, że Blue Ocean zaczęło stosować tak mocny klej w tych foliach, że naprawdę trzeba być nielichym ninją, by sobie, moi drodzy, w ogóle z tym dać mm, radę. No nie zostaliśmy oczywiście okłamani, bo czego mielibyśmy mieć. Mamy tutaj jedną wielką kartę, która prezentuje się naprawdę wyśmienicie. Spójrzcie, jak się mieni, jak te pioruny są tu dosłowne, jak młaszczacha dymi. Jest pięknie. Mamy oczywiście dodatkowo też moce. Mm, gabarytowo wygląda to tak, jeżeli by sobie to porównać. Tutaj mamy tego nowego cyfrowego ninja, jest to cyfrowy Leloid. Również pięknie te kolorki, jak na prasy, prawdziwym rasowym disco, prawda? Nam się tutaj takie rzeczy mm, dzieją. Nie no ładnie. Oczywiście tutaj po bokach mamy e, różne moce, którymi gramy sobie na planszy. Moi drodzy, jeżeli chcecie zobaczyć, bo oczywiście tutaj tego nie będę pokazywał, jakie są zasady gry, jak się gra, zapraszam was już dziś, już teraz nawet na mój kanał gamingowy, gdzie ja to tłumaczę. Także tam y, pokazuję, jak się, moi drodzy, gra, przeprowadzam przykładową rozgrywkę. Warto więc zajrzeć i się przekonać i się dowiedzieć, moi drodzy. Mamy jak w, w każdym albumie, bo album oczywiście niczym się za bardzo nie różni. Album jak album. Mamy tu miejsce na dwieście pięćdziesiąt dwie karty, bo tyle zawiera kolekcja. Zaraz sobie jeszcze raz dokładnie przeczytamy, co tutaj dostajemy w środku, więc ona mieści wszystkie. Mamy również listę, na której możemy sobie odhaczać, które już mamy, co jest wygodne, bo ona po wewnętrznej stronie albumu oczywiście pięknie się prezentuje. Widzimy już odgórnie, co mamy, a czego nam brakuje. Okładka jest, uważam, wyśmienita. Tutaj ten gamerski, no właśnie, znów muszę mój kanał gamingowy, może dlatego tak lubię, bo lubię Lego, lubię gaming, mam kanał Lego, mam kanał gamingowy, może o to tutaj chodzi, stąd moja miłość też, o, nawet mam tą kapsułę, stąd moja miłość do tej serii jest jakaś taka większa, bym powiedział, bym rzekł. Mm, moi drodzy, plansza, oczywiście, ją również w przybliżeniu większym będziecie mogli obejrzeć dzisiaj na moim kanale gamingowym, nawet już teraz. Widzę na pierwszy rzut oka, że dużo się nie różni, poza tym, że klimatycznie jest właśnie w takim klimacie, wiecie, cyber i tak dalej. Nie mamy tutaj tak jak przedtem jakiejś ziemi, jakichś gruzów, tylko jest, mówię, internetowo, wiecie, dzieci neostrady i te klimaty. Dalej mamy pojazdy, talie i, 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 i zużyte, czyli tu się nic nie zmieniło. O, z drugiej strony, dobra, mamy lepszy klimat. Jeszcze w tym starszym katalogu Lego, co był, jeszcze z tymi lodowymi żołnierzami. No okej, jeżeli nam te cyberklimaty nie odpowiadają, możemy wybrać sobie inny zupełnie klimat, nam bardziej pasujący. Tak jak mówiłem, omówimy sobie to dziś bardziej już na moim kanale gamingowym. No i tutaj to, co mówiłem, przede wszystkim karty limitowane. Mamy tutaj informacje, moi drodzy, gdzie one, nie, nie mamy jeszcze informacji, gdzie one się pojawią i kiedy. Czyli nie mamy tutaj jakichś spoilerów, że wiecie, jakiś nowy magazyn wyjdzie, jakiś numer specjalny i tak dalej, co będzie dalej z magazynem Legacy i tak dalej. No nie mamy, nie mamy, no trudno.
A twój zestaw startowy zawiera, no właśnie, jeszcze raz prezentacja. Ten plakat nam się rozkłada na wielki, całkiem zacny plakacik. W środku, tak jak mówiłem, dostajemy no po prostu poziom podstawowy, poziom zaawansowany, czyli po prostu reguły tejże gry. Ja wam dokładnie tą grę tłumaczę, jeszcze raz powtórzę zasady na moim kanale gamingowym już dziś, plus przeprowadzam podstaw- przykładową rozgrywkę, a więc możecie tam już sobie wpaść i zobaczyć, jeżeli jesteście ciekawi, a nie chcę wam się tego czytać lub macie jakieś nieścisłości. Mamy informację, że możemy oczywiście sobie zamówić brakujące dla nas karty. No i w środku oczywiście nie ma opcji, by mi się to w kadrze zmieściło, ale spróbujemy, ale spróbujemy. No czekajcie, to chyba będzie trzeba rąbka tajemnicy udzielić, jak moje studio wygląda bardziej. No, gargantuicznych rozmiarów oczywiście jest ten plakat. A tutaj dość dużych. Mamy zaprezentowane na nim wszystkie absolutnie karty od pierwszej do ostatniej, czyli do dwieście pięćdziesiątej drugiej. A jeżeli się nie mylę, to to na dwieście pięćdziesiątej drugiej karcie się nie kończy, ponieważ karty limitowane nie mają numerków. Czyli mamy dodatkowe jeszcze jakieś na oko trzydzieści, dwieście osiemdziesiąt kart w serii, no to by było coś. Chociaż tu się mogę mylić. Mamy tutaj, widzimy podział na karty puzli, karty zasadzek, karty akcji, mega karty, e, łotry i bohaterzy. Nie powinno być bohaterowie? Łotry? Chyba, nie wiem, ale nie znam się, wiecie, ja z polskiego <laughs> nigdy dobry nie byłem, a to bawicie już po moim kanale, także absolutnie gargantuicznych rozmiarów mm, plakat tutaj. Plakat tutaj otrzymujemy, ja już go składam, gdyż, moi drodzy, no cóż, nie będziemy więcej tracić czasu, mówię, nad regułami gry, nad zasadami, nad przykładową rozgrywką. E, skupiam się na moim kanale gamingowym, w związku z tym teraz usuwam wszystkie te zbędne rzeczy tam mm, tutaj z kadru i do kadru wchodzi to, co jest, moi drodzy, najważniejsze, czyli karciochy. Będziemy teraz otwierali zestawu startowego, jeszcze mieliśmy jeden, wczoraj w gazetce miałem jeden, aha, jeszcze jedna karta specjalna była. Trochę karcioch więc mamy. Mamy więc dwanaście saszetek do otwarcia. Zajmijmy się więc openingiem. No, trochę tych saszet mamy, więc ja sobie pozwolę te zdjąć mi ze stołu, żeby nam tu nie przeszkadzały. Zajmiemy się na początku otwarciem tych tutaj, które mieliśmy, czy to w gazetce, czy w zestawie startowym. Moi drodzy, już się przyglądaliśmy, więc, więc tu żadnej wielkiej tajemnicy nie będzie, jeżeli chodzi o ich wygląd, o ich kształt, więc teraz zajmujemy się przeglądem. Co jest fajne, otrzymujemy tutaj też również zasady samej gry w co którejś saszetce, więc to jest bardzo dobre rozwiązanie, możemy sobie po prostu je schować, wiecie, do kieszonki i gdy idziemy do kolegi, z kieszonki wyciągniemy, prawda, zasady gry, co jest, mówię, wow, bo no po prostu nie musimy tego wielkiego plakatu dźwigać. No i moi drodzy, mamy pustynną Niję, jest to pierwsza karta, aczkolwiek dość słaba, sami przyznacie. O, dalej, Wilk i Akita. Akita jest postacią, która bardzo mi się podoba, myślałem, że są dwie karty, która bardzo mi się podoba jako postać i mam nadzieję, że jeszcze kiedyś ją z tym wilczkiem tutaj upoluję, bo jest naprawdę niesamowita.
Mm, dalej mamy kartę zasadzki, czy to jest karta akcji? Gdzie to pisze? Gdzie to pisze? Akcja, akcja. Tu pisze u góry, że to jest karta akcji. E, odłóż wszystkie karty z ręki, dobierz nowych pięć kart. Oślepianie przez a, sushi. Okej, <laughs> całkiem ciekawe oślepianie przez sushi, kto to w ogóle wymyślił. No i mamy, moi drodzy, taką kartę, no właśnie, która z jednej strony składa nam się na ten wielki dziewięcioobrazkowy puzzle, a z drugiej może nam robić za dodatkową planszę, ale o tym tłumaczę w zasadach gry. Ale przyznacie, że całkiem ładnie to wygląda. I ostatnią kartą, uuu, potężna asfera, moi drodzy. Tu jest przynależność, tak jest, tu ramka robi całą robotę. Spójrzcie, jak gra-, zresztą wszystko robi ładną robotę. Nie no, mi się bardzo podoba, jak te karty są wykonane, naprawdę jest to wow. Jeżeli chodzi o drugą saszetę, moi drodzy, cóż my tutaj dostajemy? Znów dostajemy instrukcję, jak mówiliśmy, to jest akurat spoko. A, bardzo, uuu, widzimy tam dalej coś fajnego się zapowiada, moi drodzy, całkiem winny. Czemu on jest winny? On jest temu winny, on jest temu winny. Także, moi drodzy, y, jakiś winny nam się trafił. No i spójrzcie tutaj, Ultra Violet, paskudna zresztą. Cóż to jest, moi drodzy? To mi wygląda, wiecie, trochę jak łowcy smoków w połączeniu z tymi cyber, cyborgami, którzy byli E, nindroidami. No bardzo ciekawe, ale no, no ten mikrochip w tle, wow, to jest dopiero, moi drodzy, robota. Świetnie, świetnie, fantastycznie. Potężna potęga Spinjitzu Lorca jest to pojazd, czyli karta, która z nami zostaje na stałe i na stałe nas wspiera. Również drugą kartą jest Imperialny Smok, czyli coś z tegorocznej fali nowości. Bardzo ciekawy, bardzo, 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 bardzo ładny smok. Waham się nad nim. No i na końcu, moi drodzy, coś z łączonej karty, ponieważ tak, cały czas mamy tutaj łączone karty. Spójrzcie na to tło pikselowe, no pixel art, że aż miło w oczka się robi. A dodatkowo ma oczywiście pola, no i to jest ta jedna z tych łączonych dwóch kart, które się ze sobą łączą i mamy tutaj do czynienia z bitwą. No fajnie to niesamowicie wygląda. Skupmy się jednak, moi drodzy, na kolejnej folice, co tutaj dostaniemy. Przede wszystkim, no czy trafią nam się jakieś powtórki? To jest zawsze pytanie, które nas dręczy. Czy trafią nam się powtórki? No muszą się trafić na tyle. Pytanie, ile ich będzie, moi drodzy, bo nie ma cudów. Na pięćdziesiąt sześćdziesiąt kart jedna jakaś się musi trafić. Znaczy, wiecie, statystycznie, teoretycznie nie musi. Ale no, wiecie. A, moi drodzy, mamy tutaj dwie karty, które dostajemy tylko i wyłącznie w tym dodatku, który wam tutaj prezentowałem. Pamiętajcie o tym, bo jeżeli chcecie uzbierać wszystkie, no to musicie kupić ten dodatek po prostu, albo później dokupić kartę osobno. Natomiast najłatwiej chyba kupić ten dodatek, tym bardziej jeśli tak planujecie kupić karty. Jest to karta specjalna trzy i karta specjalna cztery, jak widzimy. I prezentuje się ona no wspaniale. Mówię, te tła mi się tak podobają. Cyfrowy Cole kontra Sushimi. No całkiem ciekawa w ogóle postać Sushimi. A ciekawe, czemu go Sushimi, czyżby jakaś impreza była z on temu winny.
E, edycja limitowana cyfrowego Zejna. No mi się niesamowicie podoba ten efekt. No i mamy, moi drodzy, przynajmniej pewność, że te karty nam się tutaj nie powtórzą, tak? Nie powinny, skoro występują tylko tutaj, trafić nam się w saszecie. No mamy tą pulę specjalnych e, kart, które dostajemy tylko w specjalnych miejscach, więc nie ryzykujemy powtórki. Kolejna saszeta już otwarta i co my tutaj dostajemy, moi drodzy? No i będzie pierwsza powtórka, już to widzę. Potężny lodowy cesarz, no okej, jest faktycznie potężny, wygląda ciekawie i znów ma bardzo mega, mega rzucające się w oko tło. Pierwsza powtórka jest to cyfrowa yy, Spinjitzu Lloyda. Mamy wolną wolę, czyli kartę akcji. Jeszcze nie miałem dotychczas karty zasadzki, więc to jest a, ciekawe. Jeżeli chcecie się bliżej przyjrzeć kartom, wybaczcie, ale spauzujcie sobie filmik i wtedy oglądajcie, bo no, mamy dużo kart do otwarcia, więc jedziemy sobie z kartami tak na szybko. Był W i drugi winny mi się powtórzył. On też jest temu winny, też jest temu winny, że powtórzył się. A jedziemy, moi drodzy, jednak dalej. Kolejna ciekawa, jeżeli chodzi o mienienie się w okach karta. Drużyna e, mroźnych ninja. No, mamy trzech ninja mroźnych. Dziwne, że oni na tym mróz nie mają lepszych masek, moi drodzy, takie jest moje dziwne zdanie. E, akcja kolejna z tym pięknym automatem, niebieski posiadam, ale to już wiecie. Dalej, kolejna akcja, impreza w wannie. No i teraz wiemy po, po czym ma Kaca ten sushimi. Wiemy po czym Kaca ma sushimi. Impreza w wannie. Żeby było ciekawiej, mamy tutaj również drugi automat debeściak w tym samym, w tym samym saszecie. Znów mamy instrukcję. Czyżby w każdej saszecie więc była jednak instrukcja? Może to się zmieniło. Kiedyś była w co którejś, może teraz są w każdej. I płomienna żmija, dokładnie ta sama, która była dołączona do gazetki magazynu LEGO Ninjago niedawno, więc płomienna żmija tutaj widzimy płomieniuje tak a nam, płomieniuje nam wspaniale. Chociaż nie, chyba nie do każdej jest dołączona, bo czwartą już otwieramy. Tak, nie do każdej jednak jest dołączona. No i kol z nieby, niby krainy, niby kraina kola. No niby kraina, nie wiem co to jest. Wybaczcie moją nieznajomość kanonu, nie ukrywam jej, staram się ją nadrabiać. I patrzcie, mamy kawałek dolny, czyli idealnie mamy również tutaj ten kawałek, więc mamy tutaj jeszcze kawałek dolny plus drugą część planszy, jeżeli chcielibyśmy grać poza naszą kartonową planszą. Ćwiczenia relaksacyjne, kolejna karta akcji, tym razem z Jayem. Kolejna żmija, tym razem czar, czarna żmija, czar. Wyjątkowo słabe ma te boczne moce, ale mam wrażenie, że tu dużo postaci, bo na przykład mamy znowu Kata, Kataru, Kataru co? Czy on dostał Kataru, że tak spytam, w ogóle jest ta postać w Lego, jako hipek? Bo ja nie kojarzę chyba. Patrzcie, trzydzieści osiem, dwadzieścia siedem, trzydzieści siedem i jedna moc tylko silna, a ten... Wydaje mi się, że na bardzo niskich cyfrach tutaj pracujemy w tej edycji. Wydaje mi się, że w poprzedniej były większe cyfry tu występowały, ale może mi się oczywiście wydawać.
A, no i kolejna saszeta bez instrukcji, tak, czyli potwierdzam info, że nie w każdej jest. Mam tutaj mega cyfr, mega cyfrowy, znowu mega. Jeśli grasz tą kartą, poszukaj w swojej talii dowolnej karty z awatarem ninja i odbierz ją do kart, które masz w ręce. Potasuj swoją kartę. No widzimy dodatkową moc tutaj otrzymujemy na tej dodatkowo fajnej wizualnej karcie. No ciekawie, fajnie. A dalej pojazd, robot odrzutowy Skaja w trybie walki. Ok, mamy tutaj bonusy, jakie dostajemy wtedy do walki. A dalej kawałek planszy, czyli mamy nie tylko mroźny, ale i asferyczny, w sensie piję do asfery oczywiście i tych klimatów. No i nie zapominajmy, że często na tych kartach mamy też moce z tyłu. A jedziemy sobie dalej. Generał Kozu, generał, dziwnie mamy te imiona. Kataru, Sushimi, Kozu. No nie wiem, co on z tymi kozami tam, prawda, się jak się kolegował, ale Kozu to Kozu. A no i na końcu pustynny Lloyd. No tutaj też jak na pustynię mogli mieć ciutkę bardziej skąpe stroje. Wszak przecież na pustyni panuje niemiłosierny, niemiłosierny, niemiłosierny gorąc. Potężny generał Vex, kolejny z zimowych, ale inny niż mi się przedtem trafił. To jest jedna karta i jedna karta, są takie grube po prostu, że mi się myli. Lotnia mechanicznego Tytana, ok, kolejna karta pojazdu, dająca nam stały bonus. Kolejna karta wielkich puzli, spójrzcie, to jest jeden do góry, także patrzcie, jak będziemy mieli fajny już trójkąt ułożony z tego. Na moim Instagramie ułożę ile się da z tego i wam wrzucę. E, więc wpadajcie na mojego Instagrama, link macie oczywiście w opisie. Dostajemy tutaj również drużyna z Ninjago City. Fajnie, że mamy też takich cywili tutaj, aczkolwiek wyjątkowo spójrzcie na ich statystykę, są e, słabi. E, no i generał Vex też jest spoko, bo tu mieliśmy tego mroźnego Vexa, mieliśmy tutaj silniejszego Vexa. Spójrzcie, jak bardzo się różni potężny, chociaż tu ma większy zwykły niż ten, ale potężny, fakt, że reszta statystyk ma lepszą, moi drodzy, tak to wyglądało. No i pozostało nam jeszcze do otwarcia tutaj ten blisterek, gdzie otrzymujemy kolejną kartę specjalną oraz aż pięć saszetek. Także kolejne pięć saszetek plus kolejna karta specjalna przed nami. Kartą specjalną, którą tu dostajemy, jest Zane w akcji, karta limitowana. I pamiętajcie, że tego Zane'a w akcji, karta limitowana, bo takie poznajemy L E, Limited Edition dziesięć, dostajemy tylko i wyłącznie. Więc znowu musicie nabyć kolejny taki, jeżeli chcecie tą kartę, lub ją od kogoś odkupić, wymienić się, może ktoś ma dwie, a może po prostu dokupicie ją sobie później na stronie, a może stwierdzicie, że tych kilka limitowanych sobie darujecie, ale nie życzę, bo nie radzę bardziej, bo po prostu one są fajne, potężne. A naprawdę potężnymi kartami nie powinniśmy gardzić. Fragment bitwy, czy to jest ten gość, w ogóle patrzcie, temu też się oczka mienią. Czy to jest do zgrania się z tamtą kartą? No teraz już się, nie, nie, nie odkopię się, odkopię się. Czekajcie, gdzie mam numer karty? szesnaście pięć. Niestety nie, to nie jest ta sama karta, ale mniej więcej będzie wyglądało to tak, tylko łączą się z kimś innym. Ale ten efekt cyfrowości tutaj tych pikseli Wow, naprawdę wow. Myślałem kiedyś, że już te karty mnie niczym nie zaskoczą, a tu cały czas. Karta akcji ucieczka. Twoi sojusznicy dostają plus dziesięć za każdą kartę zasadzki na planszy. Dobierz kartę. Niestety jeszcze karty zasadzki nie miałem żadnej. Karta zasadzki to jest nowość, która w tym roku weszła. Karta akcji nieudany ślizg. Póki co jeszcze nie miałem, więc nie mogę wam zaprezentować, ale na pewno o tym usłyszycie na moim kanale gamingowym. Śnieżny mistrz miecza. Okej, całkiem ciekawa postać. Był w jakimś zestawie? Chyba był. Całkiem natomiast niestety jest biedny, jeżeli chodzi o statystyki, pomimo tego, że dolną ma naprawdę wmaksowaną. dziewięć siedem dziewięć siedem. Instrukcja kolejna, ciekawe jak tych instrukcji mi się trafi. I kamienny wojownik Legacy. Ci kamienni też mi się podobali, chociaż są jedni ze słabszych chyba. Ci mroż, mroźni mi się podobali. Generalnie Ninjago idzie w tą stronę, że podoba mi się coraz bardziej, moi drodzy, z serii na serię. Podobały mi się jeszcze te wczesne serie z dwa tysiące trzynastego, czternastego. Później mieli dla mnie taką trochę zapaść, ale teraz znowu wracają z fajnymi seriami i zaczyna mi się Ninjago podobać. Już yy, podobała mi się poprzednia ci Śnieżni, a teraz cyfrowa podoba mi się naprawdę. No sam fakt, że kupiłem w końcu jakiś Ninjago z nowością, nie? To już jest, moi drodzy, wystarczająco... Mm, Zane z niby krainy tym razem, wystarczająco wymowne, jeżeli chodzi o moją lubialność. Zane z niby krainy, instrukcja? Nie. Eee, zrelaksowany mistrz W, no ciekawe, po czym W jest taki zrelaksowany. E, duża część układanki, tym razem drugi narożnik, więc tutaj nic mi nie da, ale mamy moc też z tyłu. Ramię w ramię karta akcji, no i ostatnia karta jest to paskudna asfera. Już asfery mam dwie na pewno i jak nie trzy, więc jest ok, nie ma źle. Kolejna saszeta to, moi drodzy, Asfera i ognisty kieł, no też pięknie, no ten ogień aż tu się realny wydaje, chociaż wyjątkowo na żywo wygląda on lepiej niż w kamerze, wyjątkowo. Eee, I tu w miarę na szczęście mam potężne poza żółtym polem. Eee, tu widzę, że każda, większość przynajmniej z tych kart jedno pole ma takie naprawdę słabe. Na przykład tu widzicie, mamy asferę górne pola mocne, a boczne słabe. No ciekawie urozmaici to na pewno walkę i wtrąci większy element strategii niż takie ślepe rzucanie. No tutaj Nindroid, no właśnie, mocne to, mega słabe po drugiej stronie. No ciekawie, ciekawe jest to rozwiązanie. Na pewno mówię urozmaici to niesamowicie, ale fajnie, że mam tutaj Nindroidy. Ostatnio pojawiały się mi Nindroidy na, nawet na kanale w zestawach, także oczywiście w zestawach z mojego sklepu Przystań Klocków. Pojazd kolejny, czyli Spinjitzu Kaja i pojazd kolejny Spinjitzu Śnieżnego Samuraja. No ciekawe, dwa Spinjitzu mi się trafiły. Także ostatnio w moim sklepie pojawiło się trochę tych Ninjagosów i w związku z tym oczywiście ich recenzje też są na kanale. No i Nindroidy nam tam migły, moi drodzy, więc jeżeli jesteście chętni, to wygooglujcie sobie Klockozaur, Nindroid, Ninjago. A, mega cyfrowy call, kolejna tutaj porada, kolejna tutaj, bo nie porada, bardziej dodatkowa moc, którą on otrzymuje. Dalej, moi drodzy, piorunowy pojazd yy, Kola.
Jaya, przepraszam, Jaya. E, dodatkowa moc, jak zwykle. Czekajcie, to jest karta numer dwieście siedemnaście, myślałem, że dwieście siedemdziesiąt siedem, no właśnie. Ćwiczenia relaksacyjne, ta karta już była, więc jest to niestety dla mnie powtóreczka. Pustynny Zane nie był, e, okej, taki pustynny, jemu to w ogóle musi być gorąco. No i złowroga drużyna z Prime Empire. A no, pięknie się prezentuje Sushimi z tym typem, no naprawdę wow. I spójrzcie, dziewięćdziesiąt siedem mocno, bardzo słabo, bardzo słabo to. No na pewno niesamowicie urozmaici to rozrywkę. Moi drodzy, ostatnia, ostatnia saszeta i na dziś tyle. Oczywiście to nie będzie koniec openingów, gdyż co jakiś czas będziemy dostawali w gazetkach, co jakiś czas, no pewnie do każdego numeru będziemy dostawali teraz kolejną saszetkę. Natomiast raczej nie będę ich otwierał na kanale, chyba że wpadnie mi jakaś większa ilość. Natomiast będą one otwierane na moim Facebooku i będą one otwierane na moim Instagramie, w Instastory szczególnie, więc polubcie mnie, w, na dole macie linki i do tego, i do tego, polubcie mnie tam, po to, by tych momentów nie przegapić, jak kartę otwieram, jeżeli was interesują, to nie tylko karty się tam pojawiają, ogólnie warto mnie tam obserwować, wiele przecieków, wiele ciekawostek z mojego życia też prywatnego. Potężny awatar Harumi, fajnie, że Harumi też nam wpadła. Robot odrzutowiec Kaja też super, kolejny pojazd. Niestety nie mamy karty zasadzki do teraz, moi drodzy. Kolejny fragment, czyli mamy aż trzy te cyfrowe, spójrzcie, mamy aż trzy cyfrowe minimum te plansze dodatkowe, dziewięcioobrazkowe to, plus, no fajnie, fajnie, plus dodatkowa plansza. No i niestety nie mamy żadnej. Daryl Smith, moi drodzy, zwykły cywil, bez żadnej większej mocy, no taki kolejny cywilek do walki gdzieś tam jako bardziej tło i paskudny generał Vex. Czyli mamy trzy generały Vexy, moi drodzy. No i tak prezentuje się moje, no prawie, nie, po sześćdziesiąt kart ponad, tak prezentuje się moje ponad sześćdziesiąt kart. No ciekawy, nie powiem, kolejny rzut, ciekawa seria, powtórek naprawdę niedużo, dwie czy trzy karty były powtórzone, kurczę, no to wow, naprawdę nieźle uważam. Tak jak mówię, kart może jeszcze będą na kanale, ale raczej nie. Na pewno będą na kanale gamingowym i to nie w jednym, nie w dwóch, może nawet w trzech filmikach się pojawią, ale w dwóch na pewno. Jeżeli lubicie karty, zaglądajcie na poprzednią, chociażby czwartą edycję, więc tutaj na pewno. No i zostawcie subskrypcję, by nie przegapić przyszłych filmów, szczególnie jeżeli chodzi o Ninja, tym bardziej, że podobają mi się te nowe, no, nowe seria, więc będę ich starał się kupować więcej. Dzięki, do zobaczenia, widzimy się wkrótce. Bye!